Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale ScratchSPWZ. Słuchajcie, dawno nie było tu żadnego odcinka o programowaniu, tak? Treści o programowaniu w klasach szkoły podstawowej, w tych, których uczę, się skończyły, więc zrobiliśmy coś innego, no ale żeby sobie przypomnieć, że, że jest to kanał przede wszystkim programistyczny, dziś zrobimy sobie program, ale to nie, nie będzie program, który będzie jakby jakimś zadaniem z podręcznika, tylko taki, taki program na koniec roku szkolnego, który się nam właśnie nieubłaganie zbliża, tak? Program nazwałem Świadectwo z paskiem i będę chciał stworzyć program, który odpowie nam na pytanie, czy otrzymamy świadectwo z paskiem. No więc teraz słuchajcie, założenia programu są bardzo proste. Żeby dostać świadectwo z paskiem, czyli tak zwane świadectwo z wyróżnieniem, to musimy mieć średnią ocen z przedmiotów przynajmniej cztery przecinek siedemdziesiąt pięć oraz musimy mieć przynajmniej bardzo dobre zachowanie. Więc będziemy musieli zapytać naszego użytkownika o te właśnie oceny, jakie on otrzymał z tych, powiedzmy, kilku przedmiotów, tak? Zapytać go o oceny z zachowania, a potem sprawdzić, czy ma odpowiednią średnią ocenę i czy ma przynajmniej bardzo dobrą ocenę z zachowania. I wtedy odpowiedzieć mu na pytanie, czy to świadectwo z paskiem mu się należy, czy może niekoniecznie, słuchajcie. <laughs> Dobra. I teraz y, musimy w takim razie zrobić tutaj parę rzeczy. Ja już, słuchajcie, zrobiłem sobie scenę. Na tej scenie mam właśnie taki obrazek świadectwa z paskiem, tak? Ale to akurat nie jest to najważniejsze. Przejdę sobie teraz do mojego kota, oczywiście do skryptów tego kota i będziemy sobie działać. Po pierwsze będziemy potrzebować jakby tą listę ocen, tak? Czyli musimy ją sobie zapamiętać. W gruncie rzeczy nie musielibyśmy ją zapamiętać, ale spróbujmy ją zapamiętać, no ponieważ chyba... No dobrze, chcielibyśmy ją jednak pamiętać, więc stworzymy sobie listę, tak? A więc stworzymy sobie listę o nazwie oceny i tu będziemy zapamiętywać nasze oceny, tak? No i teraz jakie będą nam potrzebne oceny? I tutaj sobie wbijemy przedmioty już powiedzmy na stałe, czyli po pierwsze pod jedynką zapamiętam sobie zachowanie, tak? Dobra, pod dwójką powiedzmy język polski, pod trójką język angielski niech będzie, albo język obcy, bo może nie wszyscy się uczą angielskiego, język obcy, tak? Albo nie tak, język angielski, dobra, hmm, matematyka, przyjmiemy, że wszyscy mają jednak angielski, jak mają inne, to wpiszą po prostu tam. No nie wiem, fizyka, chemia, informatyka, Hmm, co tam jeszcze mamy? Biologia, geografia, historia, plastyka, muzyka. No dobra, słuchajcie, wystarczy, jakby ktoś miał więcej, to sobie tam dopisze albo dostosuje tą listę, żeby do niego pasowała. Dobra, no i teraz skoro tą listę już mamy, to chcielibyśmy, słuchajcie, to jest bardziej lista, która powinna się nazywać chyba bardziej przedmioty, tak? Zmieńmy sobie tą nazwę na przedmioty. No właśnie. Dobra, natomiast stworzymy sobie drugą listę, która się będzie nazywać oceny. Ok. Dobra, i tutaj liście przedmioty z drugiej strony sceny będą odpowiadać oceny. Tak. Dobra. No i teraz chcielibyśmy, słuchajcie, zapytać o ocenę z każdego z tych przedmiotów, które tutaj podałem, tak? No to dobra, przystępujemy do programowania. Zaczynamy od kiedy kliknięto zielona flaga. I teraz, słuchajcie, musielibyśmy sobie stworzyć zmienną indeks, tak jak to działaliśmy przy listach. Zmienimy może tą, zmień nazwę zmiennej na indeks. Dobra. I ten indeks ustawimy na początek na jeden. Tak? Czyli najpierw będziemy pytać o tą ocenę z zachowania. I teraz, jeżeli to zachowanie nie będzie bardzo dobre, to powiedzmy, że od razu skończymy program, tak? Czyli nie będzie sensu pytać o pozostałe oceny, bo będzie jasne, że świadectwo z paskiem nam się nie należy, tak? Czyli teraz tak, zapytamy się użytkownika o ocenę z zachowania. Podaj ocenę z zachowania. I teraz, że to by było w skali jeden sześć, tak? Zakładając, że sześć to wzorowe i tak dalej. Bardzo dobre, dobre i w dół, tak? Dobra. I teraz tak. Jeżeli, jeżeli nasze zachowanie będzie mniejsze niż pięć, tak, dobrze myślę, czyli jeżeli odpowiedź, odpowiedź będzie mniejsza niż pięć, to koniec programu od razu, więc może byśmy, słuchajcie, dali sobie nie tą pętlę, a znaczy nie tą instrukcję warunkową, tylko tą rozbudowaną. Dobra, czyli jeżeli, gdzie tą mamy odpowiedź? Odpowiedź będzie mniejsza niż pięć, no to od razu możemy zakończyć program.
Czyli świadectwo, a nie otrzymasz świadectwa z paskiem. Dobra. I sprawa załatwiona. W gruncie rzeczy w tym momencie nasz program mógłby się skończyć, jeżeli sobie klikniemy podaj ocenę z zachowania, tak, i damy, że to jest trzy, no to nie otrzymasz świadectwa z paskiem, wszystko jest jasne, nie musimy nic dalej robić. Natomiast słuchajcie, w przeciwnym wypadku, w przeciwnym wypadku, co w przeciwnym wypadku? W przeciwnym wypadku dodamy tą naszą ocenę z zachowania do naszej, do naszej, słuchajcie, listy oceny, tak, czyli przejdziemy sobie tutaj, dodaj odpowiedź do oceny, tak? Dobra. No i teraz byśmy się chcieli przebiec po wszystkich przedmiotach, ale licząc od indeksu drugiego i zapytać o te oceny, tak? Czyli zmienimy sobie indeks o jeden i teraz będziemy przechodzić przez wszystkie jakby pozostałe przedmioty. Czyli musimy zapytać o wszystkie pozostałe przedmioty. Będzie nam do tego potrzebna pętla powtarzaj. Powtarzaj, tak? I teraz ile razy? No tyle razy, jak długa jest lista. Czyli teraz element długość, długość listy przedmioty, ale minus jeden, bo pierwsze jest zachowanie, tak? Też mamy to wpisane na listę, czyli musimy sobie od tej długości odjąć jeden. No, robiliśmy to już, słuchajcie, wielokrotnie, szczególnie klasa szósta, czyli tyle razy musimy powtórzyć, tak? Czyli jeżeli nasza długość listy jest w tym momencie, czekajcie, bo to mi zasłania, to dwanaście, no to musimy to po prostu powtórzyć jedenaście razy, tak? No i teraz tak, musimy po, poprosić naszego użytkownika, żeby podał nam ocenę, ale z przedmiotu, który jest tu na liście, tak? Czyli będziemy musieli dać pytanie, ale będziemy musieli użyć połącz apple i banana i to chyba nie raz, tak? Czyli tak, podaj ocenę z spacja, teraz odpowiedni element z listy, element z listy o wartości indeks, tak, czyli ten, w tym, w tym wypadku będzie na razie to drugi, a potem każdy kolejny. Podaj ocenę z, no i chyba, dobra, może i wystarczy. Dobra, byśmy to włożyli tutaj. No i próbujmy.
Podaj ocenę z zachowania i dajmy na to, że jest to bardzo dobre. Dodajemy pięć i podaj ocenę z, aha, tylko nie z oceny, tylko oczywiście z przedmioty, tak? Czyli jeszcze raz odpalamy. Podaj ocenę z zachowania pięć. Podaj ocenę z język polski. Dlaczego od razu? Czekajcie, bo od razu mi piątka wskoczyła, ale czekajcie, sześć. Mhm, bo tu nie zmieniam indeksu. O, czekajcie. Jeszcze raz odpalamy, bo coś nie gra. Aha, oczywiście musimy wyczyścić na początku naszą... Usuń wszystko z oceny. Dobra. Czyli podaj ocenę zachowania pięć. Dobra. Podaj ocenę z język polski cztery. Podaj z angielski. Tylko coś nam się to nie dodaje do listy, no bo nie daliśmy tego zresztą tutaj. No jak się ma dodawać, jak nie dodaliśmy, <laughs> tak? Czyli e, potrzebujemy każdą z tych ocen po zapytaniu dodać do listy, tak? Czyli to nam się będzie dodawać. E, dobra, no to spróbujmy. E, podaj ocenę zachowania. E, sześć, cztery, pięć. O właśnie, tylko że już widzicie, dodało mi się przez przypadek czterdzieści pięć. No, mam teraz oceny, ale teraz e, musiałbym jeszcze uniknąć sytuacji, że nagle podałem czterdzieści pięć. Tak? E, czyli mm, spróbuję to... Mm, muszę zastosować kolejny warunek, tak? E, co byśmy mogli tutaj użyć? Mm, mamy coś takiego jak powtarzaj aż, tak? Czyli powtarz, pytaj o tą ocenę tak długo, aż, aż co? E, aż, słuchajcie, nie będzie się ona mieściła w odpowiednim przedziale, tak? Czyli nie będzie się mieściła w przedziale od jeden do sześciu, tak? Czyli powtarzaj aż. No i teraz musielibyśmy sobie zmontować odpowiedni warunek. Czekajcie, gdzie byśmy tu mieli? Czyli tu byśmy potrzebowali spójnika i, bo jednocześnie nasza odpowiedź... <laughs> Czekajcie, powtarzaj aż. No i co? No dobra, kombinujmy. Jednocześnie nasza odpowiedź musi być, musi się zawierać w przedziale od jeden do pięciu, czyli musi być większa od... Tylko właśnie, tylko czy on nie weźmie pod uwagę teraz tej odpowiedzi?
Hmm, hmm, hmm. Czekajcie, dla pewności zrobiłbym tak. Dałbym sobie jeszcze jedną zmienną. Nazwałbym ją ocena. Ok. I teraz tutaj mm, przypisałbym do tej oceny zero. Tak. I powtarzaj aż ocena, gdzie to mamy? Aż ocena, no chodź ocena, chodź. Nie będzie większa od zera, tak? I mniejsza od siedem. Dobra, czyli musi być większa od zera i musi być jednocześnie mniejsza od siedem. Dobra, próbujmy. Dobra, z zachowania mamy piątkę. No i teraz mamy sześćdziesiąt siódemkę, nie. Mamy zero, nie. Mamy trzy. Czekajcie, bo coś chyba źle zmontowałem ten warunek. Od, aha, no właśnie, bo znaczy warunek zmontowałem dobrze, tylko teraz słuchajcie, musimy odpowiedź, gdzie mamy te zmienne? Ustaw, ustaw ocena na odpowiedź, nie? Dobra, a potem, jeżeli wszystko będzie grało, to dodaj ocena. Dobra, teraz już powinno grać. Z zachowania mam pięć, a potem sześćdziesiąt siedem nie, ale cztery już wskakuje. No widzicie, jak to jest? dziewięć nie może być. trzy, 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 trzy. No i dobra. Czyli można powiedzieć, że pozbieraliśmy te oceny. Tutaj oczywiście to nam jest, nie potrzebujemy tego widzieć. I teraz słuchajcie, jak już dostaniemy wszystkie oceny, to musimy z tych ocen policzyć średnią. I teraz się patrzę, czy nie ma czasem takiej gotowej funkcji średnia, ale chyba nie widzę, słuchajcie. Ukryj listę, długość oceny. Hmm. Nie ma. Czyli jeżeli nie ma, to musimy sobie policzyć suma ocen. Ok. Czyli w momencie, gdy będziemy dodawać naszą, oczywiście tą sumę ocen musimy ustawić gdzieś tu na początku na zero, tak? A gdy będziemy, gdy będziemy dodawać naszą ocenę do tablicy oceny, to musimy zmienić sumę ocen o wartość tej oceny właśnie.
Dobra, to sobie na razie tu zobaczymy, że, czy to będzie nam dobrze działać. Dobra. No i oczywiście po przejściu tej całej pętli, tak, będziemy mieli, znaczy tej pętli, powtarzaj, tak, będziemy mieli sumę ocen. Dobra. No i teraz musimy policzyć średnią, tak, i teraz kolejna zmienna, w takim razie średnia. Oczywiście tą średnią ustawimy sobie, na razie też ją tutaj damy, ustawimy ją sobie na początku na, na zero. Dobra, a po przejściu całej tej pętli ustawimy średnią tutaj, tak, dobrze myślę? To jest, cały czas działamy w tej części w przeciwnym razie. Ustawimy sobie średnia na suma, suma ocen, tak, przez długość listy, ale bez zachowania, tak, czyli to będzie długość listy minus jeden. Gdzieś już coś takiego mamy tutaj. Dobra, długość listy bez zachowania i otrzymamy średnią. No to zobaczmy, czy to działa. Dobra, i wyszła nam średnia trzy czterdzieści pięć. No i teraz moglibyśmy, słuchajcie, no moglibyśmy, nawet musimy teraz sprawdzić, czy ta średnia jest większa od cztery, większa lub równa od cztery siedemdziesiąt pięć, czyli robimy sobie warunek, jeżeli, jeżeli w przeciwnym razie, bo w przeciwnym razie też powiem, że świadectwo z paskiem nam się nie należy. Dobra, jeżeli nasza średnia, aha, tylko znowu musi być większa lub równa, no to damy sobie tak, musi być większa, czyli gdzie my to mamy? Średnia lub równa. Dobra. I teraz tak, to oczywiście chodzi o średnią, więc jeżeli średnia, tu średnia, tu średnia jest większa cztery przecinek siedemdziesiąt pięć lub równa cztery przecinek siedemdziesiąt pięć, cztery przecinek siedemdziesiąt pięć. Słuchajcie, dlaczego nie, siedem, nie większa od cztery przecinek siedemdziesiąt cztery? Bo jak widzicie, wychodzi mi tu taki ułamek dość duży. No mógłbym oczywiście go próbować zaokrąglić, ale ponieważ na razie go nie zaokrąglam, no to robię taki warunek bardziej złożony, tak? Oczywiście można by było zrobić zaokrąglenie do dwóch miejsc po przecinku i wtedy można by było powiedzieć większe od cztery przecinek siedemdziesiąt cztery, ale ponieważ nie mamy takiego zaokrąglenia i nie będziemy tego na razie robić, więc zrobimy sobie tak, a jednocześnie powtórzymy, yy, powtórzymy sobie alternatywę Warunków. Dobra, czyli jeżeli ten warunek jest spełniony, no to wtedy możemy napisać powiedz brawo. Dobra, damy sobie jeszcze jeden. Otrzymujesz świadectwo z wyróżnieniem. Dobra, w przeciwnym wypadku niestety w tym roku szkolnym nie otrzymałeś świadectwa z paskiem. Dobra, no to spróbujmy. Słuchajcie, ocena z zachowania pięć, no i potem pięć, cztery, pięć, cztery, pięć, cztery, pięć, cztery, pięć, dwa, sześć. Dobra, niestety w tym roku nie otrzymałeś świadectwa z paskiem. Dobra, więc jeszcze teraz zróbmy tak, żebyśmy otrzymali. Odpalamy. pięć, cztery, pięć, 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 sześć, sześć, pięć, cztery, sześć, sześć, pięć. Brawo! Otrzymujesz świadectwo z wyróżnieniem. Dobra, oczywiście możemy, słuchajcie, te zmienne pomocnicze, ich podgląd wyłączyć. No i słuchajcie, yy, gra. No i mamy program, który sprawdza, czy otrzymamy w tym roku szkolnym świadectwo z paskiem. Jednocześnie wykorzystuje nam listy, tak, na których sporo pracowaliśmy, szczególnie w klasie szóstej w tym roku szkolnym. No oczywiście można byłoby tu jeszcze pokombinować z różnymi e, sytuacjami. To znaczy sprawdzić, czy czasem gdzieś nie dostaliśmy jedynki, nie? No bo jak dostaliśmy z któregoś przedmiotu jedynkę, to nie dość, że nie otrzymamy świadectwa z paskiem, to w ogóle nie przejdziemy do następnej klasy, nie? Bo mm, czysto teoretycznie mogłoby się zdarzyć, no słuchajcie, spróbujmy zresztą, nie? Że mamy same szóstki i z czegoś jedynkę, nie? Czyli powiedzmy sześć, z polskiego mamy jedynkę, a oprócz tego same szóstki. Zobaczymy, czy to nam da średnią na świadectwo z paskiem. No i proszę, patrzcie się. Otrzymałem świadectwo z wyróżnieniem, tak? <laughs> Mimo że mam jedynkę. No i tu by się trzeba było upewnić, tak? Czy czasem nie dostaliśmy jedynki, tak? Oczywiście można byłoby się upewnić Tu byśmy mogli dorzucić warunek na przykład, tak? Albo moglibyśmy sobie, słuchajcie, tu przy dodawaniu ocen do tablicy dać jakąś zmienną pomocniczą na przykład, nie? I sprawdzić, czy, mm, czy ocena nie jest jedynką. Jeżeli byłaby jedynką, to na przykład dalibyśmy sobie, że mm, zmienna jedynka na tak, nie? Czyli na jeden, nie? I tu potem byśmy sobie sprawdzili, że średnia musi być cztery przecinek siedemdziesiąt pięć yy, lub, yy, no właśnie to jest cztery, musi być równa lub większa cztery przecinek siedemdziesiąt pięć i nie możemy mieć tej jedynki, tak? Czyli na przykład zmienna jedynka nie jest jedynką, tak? <laughs> Albo nie jest większa od jeden, tak? Więc no można by było taki warunek dołożyć, byłby to jak najbardziej. No ale to już jest, myślę, robota dla, dla Was, nie? Ja Wam tutaj pokazałem, jakby to można było rozwiązać. Więc jeszcze raz jest to program taki treningowy, można powiedzieć, dodatkowy na koniec roku. Zachęcam Was do tworzenia swoich własnych programów. Mogą to być programy różnego rodzaju, przecież możecie budować gry, ale możecie sobie zbudować taki program, no jakby nie było, praktyczny w pewien sposób. Dobra, dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.